Już w sobotę odbędzie się otwarcie basenu miejskiego w Kutnie, znajdującego się przy ulicy Narutowicza. Obiekt będzie czynny aż do ostatniego dnia wakacji, czyli do 31 sierpnia. Miłośnicy kąpieli będą mogli korzystać z basenu codziennie w godzinach od 8 do 18.
Woda jest codziennie uzdatniana podchlorynem i dolewane są środki grzybobójcze i pleśniobójcze. To dlatego woda utrzymuje się cały czas krystaliczna, czysta. Wszystkie badania sanepidu, które były robione u nas w Kutnie, wychodzą super wyniki. Ta woda jest lepsza niż woda w naszym kranie. Ona nie ma żadnych bakterii tutaj w tym zbiorniku.
Czy zamierzacie przyjść na otwarcie basenu miejskiego?
Tak, bardzo chętnie przyjdziemy.
Tak. No z chęcią przyjdziemy.
Nie wybieram się na otwarcie basenu w Kutnie, ponieważ mam inne plany. Wyjeżdżam na wakacje.
Tak, już nie możemy się doczekać, kiedy będzie to otwarcie.
A ja jadę na obóz i chyba nie zdołam. Po prostu przygotowania i tym podobne rzeczy to nie zdołam.
A jaki obóz?
Na taki językowy.
Basen kutnowski na wolnym powietrzu od 2003 roku dzięki panu prezydentowi jest darmowy.
O bezpieczeństwo osób kąpiących się na obiekcie dbać będzie trzech ratowników WOPR. Obiekt jest zadbany i bezpieczny. W ubiegłym roku kąpielisko odwiedziło około 70 tysięcy osób.
Na pewno się nie wnosi na teren basenu alkoholu, ani się nie pije. Za każde używanie tu alkoholu wypraszani są ludzie poza teren. W tamtych sezonach badania były bardzo dobre i woda nie musiała być zmieniana. W Brodziku woda jest lana prosto z sieci. Faktycznie co dzień lub co drugi dzień jest wymieniana. Ze względu na to, że dzieci wnoszą piasek, zabawy różne i woda musi być dla tych dzieciaczków czysta. Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców Kutna i okolic na otwarcie sezonu 2013, 29 czerwca od godziny 9 rano.